W miniony poniedziałek treningi przed nowym sezonem wznowili piłkarze trzecioligowego Izolatora Boguchwała. W pierwszych zajęciach uczestniczyło aż 33 piłkarzy. Zespół poprowadził Grzegorz Opaliński, który wrócił do klubu z Boguchwały po 3 latach przerwy. Wczoraj sparingiem z Dynowią Izolator zakończył pierwszy tydzień przygotowań do nowego sezonu, a na piątkowym treningu klubu spod Rzeszowa był Sławomir Ferenc.
Jaromir Skiba, pomocnik Izolatora. Izolator po pierwszym tygodniu treningów z nowym, ale tak naprawdę ze starym trenerem, bowiem pamiętasz jeszcze te czasy, kiedy trener Opaliński był tutaj w Boguchwale. No jak możesz podsumować ten pierwszy tydzień treningów?
Oczywiście, że pamiętam czasy, kiedy trener Opaliński był w Boguchwale. Pierwszy tydzień, co można powiedzieć? Na pewno zawitał do Boguchwały pełen profesjonalizm, bo nie da się ukryć, że trener stara się przenieść to, co doświadczył w ostatnich 3 latach tutaj do nas. Treningi są różnorodne, jest mnóstwo rzeczy, których wcześniej nie robiliśmy, także na pewno się nie nudzimy i ciężko pracujemy.
Przez ten pierwszy tydzień dostaliście wycisk?
Zdecydowanie po krótkiej przerwie wakacyjnej to, że tak powiem, sprowadzono nas trochę na ziemię. Pierwszym szczególnie ciężkim treningiem, ale z dnia na dzień jest coraz lepiej, bo wiadomo, sił trochę więcej przybywa z treningu na trening.
Pracujecie ciężko przed tym sezonem, który już za niespełna miesiąc. Jak myślisz właśnie, jaki to będzie sezon, czego się będzie można spodziewać po tych drużynach, które będą grały w trzeciej lidze lubelsko-podkarpackiej?
Wydaje mi się, że to będzie bardzo dobry przede wszystkim dla kibiców też sezon, bo wystarczy spojrzeć na drużyny z nas, same dużo o sobie mówią, także uważam, że takiej rywalizacji jak w tym sezonie to już dawno na poziomie trzeciej ligi nie było, także myślę, że będzie bardzo wyrównana walka i wydaje mi się, że każdy zespół będzie mógł wygrać z każdym.
Izolator od kilku lat ociera się o tę drugą ligę. Myślisz, że w tym sezonie wreszcie będziecie walczyć o ten awans do tej drugiej ligi?
O ten awans do drugiej ligi walczymy co roku, tak jak pan powiedział, ale wydaje mi się i mam nadzieję przede wszystkim, że w końcu się to uda.
Szymon Kardyś, nowy obrońca Izolatora. Przez całą dotychczasową przygodę z piłką byłeś związany ze Stalą Mielec. Teraz zmieniasz klub, dołączasz do drużyny Izolatora. Dlaczego?
Tak, to prawda, przez całą swoją dotychczasową przygodę z piłką, bo tak to nazwę. Byłem związany ze Stalą Mielec, jestem jej wychowankiem. Przyszedł moment taki, że należało chyba zmienić środowisko, tak? Może zbyt duży czas w jednym klubie, to może jakaś stagnacja, także w pewnym momencie trzeba było zmienić klub. Na wiosnę nie zagrałem zbyt dużo meczów w Mielcu, także postanowiłem przyjść i pomóc tutaj chłopakom wywalczyć jak najwyższe cele.
Stal Mielec gra w drugiej lidze, Izolator w trzeciej. Nie traktujesz tego jako taki krok w tył?
Czasami trzeba zrobić krok do tyłu, żeby zrobić dwa do przodu, tak się mówi. I nie rozpatruję tego w kategoriach, nie wiem, porażki mojej osobistej, ale traktuję to bardziej jako nowe doświadczenie, bardziej jako coś, co w przyszłości na pewno zaprocentuje, bo tak jak powiedziałem na początku, zmiana środowiska na pewno wpłynie też dobrze. Zbyt długo w jednym miejscu nie można być, czasami trzeba po prostu spróbować czegoś innego I myślę, że to kiedyś zaprocentuje, tak, i będzie dobrze.
Rozmawiałeś już z trenerem na temat swojej przydatności do zespołu, czego będzie od ciebie oczekiwał?
Tak, już na samym początku trener mi postawił tak jasne oczekiwania wobec mojej osoby, także sprawa jest jasna, trener jest bardzo konkretną osobą i wie, czego od nas wymaga i jasno nam to wszystkim przedstawił, nie tylko mi, także myślę, że będzie w porządku.
Jakim obrońcą jest Szymon Kardyś? Jak możesz siebie scharakteryzować?
Myślę, że ofensywnym obrońcą, tak bym powiedział.
Trener Grzegorz Opaliński, jest pan zadowolony z tego pierwszego tygodnia przygotowań do nowego sezonu?
No na pewno cieszę się z tego względu, że z każdym dniem jest coraz lepiej, poznajemy się z zawodnikami, przychodzą do nas codziennie nowi zawodnicy, których tutaj sprawdzamy, ich obserwujemy. No i na pewno z każdym dniem jestem mądrzejszy.
A wczorajszy pierwszy sparing z Dynowią Izolator wygrał 4-1. W sumie gier sparingowych klub z Boguchwały rozegra 7. Od jutra drużyna rozpoczyna obóz dochodzeniowy na własnych obiektach, podczas którego będzie trenować 2 razy dziennie. A rozmowy po piątkowym treningu Izolatora przeprowadził Sławomir Ferenc.